Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przed pracą jedna zdrapeczka, ekstra linie. Nową paczkę otworzyli w kolekturze. Wziąłem sobie numerek 3 i zdrapiemy sobie tak na szybciorka. Zobaczymy, czy coś tutaj nam wpadnie. Czekajcie, gdzie są symbole? Po tej stronie. Wiatraczki. Szukamy wiatraczka monet. Wiatraczek monety. To już mamy tak, wiatraczek na żółtym. Zasłoniłem sobie roletki, bo tu słońce mi świeciło. Jest monetka. Jest i różowy wiatraczek. I na dole tutaj. I chyba wszystko. Chyba wszystko. Dobra. Kolejne symbole. Zatem słońce i kwiat. Słoneczko i kwiatek. Jedziemy od góry. Słoneczko nam świeciło, przesłoniliśmy, ale słoneczko nam tu się ładnie drapie. Pięknie. Pięknie, pięknie. No dobra. Chyba jest. Dobra. Jak coś pominę, to będziemy dodrapywać. Sakwa i balony. Jedziemy od góry. No nie wierzę chyba ani jedne. A nie, baloniki, baloniki, baloniki. Tu na różowym, sorki. Baloniki. I więcej nie widzimy. Bynajmniej. Jeszcze sprawdzam, czy wszystko Wam pokazuję w kamerze. Może powinienem troszkę oddalić. No zobaczymy. Biedronka, słonik. Biedronka, słonik. Tu już na zielonym mamy słonika. Są biedroneczki. No sypnęło trochę słonikami, fajnie.
Dalej jedziemy na samym dole. Co tu mamy? Niebieskiego. I jeszcze na żółtym na samym dole słonik się schował. No dobra. Diament i łódeczka. Diamencik mamy. Diamencik. I tutaj na żółtym diamencik chyba. I chyba tyle. Gwiazdka i klapersony. Gwiazdkę mamy tutaj już. Gwiazdka, gwiazdka. Tu klapeczki. Są klapeczki. Ku, ku, ku. I chyba tyle. Tu klapeczki na niebieskim. A gwiazdek nie widzę. Nie widzę. Serduszko. Serduszko i rolki. Szukamy serduszek. Serduszka i rolki, chyba wszystko. Dobra, jesteśmy już gdzieś tak w połowie. Drapanka, księżyc i leżak. Księżyc, księżyc i leżaczek. Żonka w pracy. Ja sobie poszedłem rano po zakupki i jedną zdrapeczkę do zakupków sobie dobrałem. Dobra, leżak, leżak, leżak i księżyc. Chyba tam już nie ominęłem, bo tu gadam, gadam. Tu mamy księżyc na niebieskim i w żółtym dwa razy. Fajnie.
Troszkę wyczyścimy z tych okruszków. Dobra. Drapu, drapu. Lody i motylek. Lody i motylek. Od samej góry zaczynamy. Lody. Tu motylek w niebieskim. Fajnie. Fajnie, jak będzie wygrana, to żonka pójdzie, wymieni sobie. Lody, motylek. Jest motylek w różowym. Okej. Tu aż dwa na niebieskim. I lody na niebieskim. Okej, zobaczcie, tu motylki. Pięknie w żółtym. Dobra. No i jeszcze ile? 8 symboli. Kluczyk i korona. Korony widziałem, kluczyka chyba nie za specjalnie. No więc jedziemy z koroną. Korona. O, tutaj lody ominąłem. Dobrze. O, motylka też ominąłem. Ja cię kręcę, ale zjechałem szybko przez te zielone. Korona. Zobaczymy, jak nam nowa paczka wyjdzie. Odkrywa się, odkrywa. Dobra. Korona, korona, korona. Jest korona w żółtym. Jest w żółciaku. Na samym dole. Dobra. No i co? 6 symboli. Klucza nie mieliśmy. Teraz parasol i cytrynka. Parasolki. Parasolki były. Parasolki, cytrynki. Parasolki i cytrynki. Tutaj na różowym. Parasol. I to będzie jeden. Jeden parasol, ani jednej cytrynki nie widzę. Piłka, kość. Słuchajcie, piłka, kość. Jedziemy od góry. Szukamy. I od razu drapu, drapu. Piłeczka, piłeczka. Piłeczka, kości. Tu fajnie.
Piłeczka. O, jak malutko. Tylko jedne, dwie, dwa razy kości bodajże. Dobra. Te ostatnie symbole pojedynczo. Podkowa na szczęście. No, czy nam podkowa da tutaj jakąś linię? Jedziemy od góry. Podkowa. Jest tu jedna. Druga w niebieskim. I na żółtym na dole aż dwie. Dobra. I co będzie ostatnim symbolem w drapce numer 3? Dzwonek. Oj, kochani, chyba dzwonka nie mieliśmy. Chyba dzwoneczka nie mieliśmy. Tak to wygląda. Sprawdźmy kontrolne. O, niski symbol, ale niestety różne. Różne. D, L i H. Niestety. Zdrapeczka pusta. Pozdrawiam Was. Pa!